Limitowana edycja, tylko dzisiaj zamawiając płytę kamerzysty, opaska o wartości 15 zł gratis. Zamów już teraz na kamerzysta.store. Link w opisie.
Te modelki zrobią wszystko, by na chwilę stanąć blisko.
Dobry, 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 dobry wieczór Państwu. Ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku robimy naprawdę popieprzony challenge. Za mną znajduje się jacuzzi, Hubert i Mariusz.
Nie pamiętam, jak on ma na imię.
<laughs> Jakiś no name.
Kto to był?
Jakiś no name.
W każdym razie w dzisiejszym odcinku robimy naprawdę, ale to naprawdę hardkorowy challenge, w którym będziemy musieli wytrzymać jak najdłużej jest to możliwe w jacuzzi. Jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk tam na dole, żeby być z nami na bieżąco, żeby nie ominął cię żaden film. Wielka paczek z tą lampą się wygina.
Dalej, dalej, stań dalej.
Mają jeszcze szluga pali jednocześnie.
Jest.
Szluga pali jednocześnie, trzyma lampę i doświetla nas.
Je!
W każdym razie ten, kto wytrzyma najdłużej w jacuzzi pełnym lodu, wygrywa 2000 zł.
Lama.
3000.
Nie 3000 zł, ja wiem, że jesteś pazerny na pieniądze, ale...
Nie jestem a widzisz, Wiola sama mówi.
Proszę zrobić miejsce dla mnie.
Co ci szkodzi, no? Będziemy mieli większą motywację.
Nie, 2000 zł. 2000 zł.
Ale
3000 złotych.
Żyd!
Temat został skończony, w każdym razie, no cóż, musimy odwiedzić na pewno kilka stacji, kilka żabek i kilka większych po prostu sklepów, żeby zakupić odpowiednią ilość lodu.
I kilka latarni.
Jedziemy w dwójkę, także... albo w trójkę ewentualnie, bo musi... Reszta to jest lód. Zapraszam Państwa do oglądania.
Zapraszamy.
Karin, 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 to co?
Proszę nie robić mi zoomów na twarz.
Dobrze, odsuwam się już od ciebie. Leżysz tutaj sobie ze świniakiem, ale bierzesz udział w naszym challenge'u, w którym jest do wygrania 2000 zł ten, kto wytrzyma najdłużej w jacuzzi pełnym lodu.
Mogę spróbować, bo bym chciała wygrać pieniądze, ale wiecie, jak to jest z tymi challenge'ami u mnie.
Uuu, a świniaczek zasnął już przy tobie?
On zawsze zasypia godzina 21, on wskakuje na łóżeczko i tak sobie leżymy i lulamy.
Dobra, ja jestem za godzinkę, lecimy do sklepów, będzie troszeczkę nam to zajmie, bo pewnie nie dostaniemy tyle lodu na jednej stacji.
No to życzę wam powodzenia.
Dobra, kto leci ze mną? Kto leci ze mną po lód? Hubert, a to ty nie chcesz jechać? A no ty już się nie zmieścisz, no sorki. Powiem ci, że ten Mercedes to jednak jest klasa, nie? W sensie wcześniejsze auta były fajne, ale z tym Mercedesem, no nie, czuć, że to jest...
Co ty powiesz?
Zobacz, jak to leci.
AMG, AMG, mordo! Wiesz, o co chodzi?
Zaraz jesteśmy na stacji po ten
Fajnie,
Ja pierdzielę.
lód, nie?
fajnie się jeździ.
Zaraz jesteśmy na stacji.
Ty jesteś niepoważny.
Kocham to auto, kocham to auto.
Te Mercedesy wcześniej były fajne, ale no to jest lepsze, to na pewno nie ma co porównywać.
Sport Plus!
Sporcik jest?
Sport Plus!
Jest, jest, jest.
Słyszysz, jak strzela?
Dobra, skręcamy prawo, lewo, do przodu.
Jezu!
Możemy też przelecieć, nie?
Dobra, <laughs> wyłącz, jesteśmy na stacji. Dobra, dawaj, idziemy wykupić cały lód ze stacji.
No idziemy, idziemy. Dobry wieczór.
Gdzie jest lód?
Nie wiem, gdzie jest lód. Pewnie w lodówkach.
A gdzie są lodówki?
Nie wiem.
Dobra, to...
Tutaj jest lodóweczka, ale tutaj są same lodziki.
Marek?
No. A my mamy wyłączoną kamerę, my tak tylko po prostu ten. Przepraszam, ja tylko pytanko mam takie. Lód taki do drinków dostajemy?
Tak, tylko proszę wyłączyć.
A, dobrze.
W tej małej lodówce.
Dobrze.
Dobra, to bierz wszystko. Aha.
Ha.
To tylko tyle jest?
Jest coś jeszcze na zapleczu?
No nie gadaj, że tylko tyle. Potrzebujemy tego od cholery, nie? Się udało kupić.
Co to ma być?
No 4.
No 4, no to...
4 lody.
No, <laughs> razy 4.
A potrzebujemy ze 150.
<laughs> Dobra, chodź, idziemy.
Masakra, ty. Nie wiem, po co w ogóle to braliśmy.
To co to w ogóle ma być?
To trzeba do jakiejś hurtowni jechać.
Oni nie ma... No rozwal, jeszcze rozwal. Oni nie mają.
Dobra.
Lód jest?
Jest lód taki do drineczków, taki.
Lód jest, czy nie ma lodu?
To cały poprosimy.
Wszystko, co pani ma w sklepie.
Wszystkie jaki jest, cały jakiś sklep musimy.
No i co? To chyba problem będzie, nie? Ale tak serio, serio będzie problem.
Będzie problem, będziemy musieli objechać z 80 stacji, nie? Bo to...
No dobra, wydaje mi się, że zahaczymy jeszcze z 4-5 stacji i będzie dobrze. No.
Uuu, i co, dredziasty?
Ile?
O, idzie.
Nikt już się w tym mieście drinka z lodem nie napije, wszystko wykupione.
Dobra, następny sklep trzeba. No trochę było, ponad 10.
10?
Ponad 10.
15 było chyba coś.
Łe, to lepiej niż w poprzednich sklepach, co?
No. Trzeba do żabek teraz jeździć. Dawaj, dawaj.
No, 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 Mariusz, treningi, treningi. Uważaj, uważaj, człowieku, bo się zabijesz z tym.
Mariusz, Mariusz, Mariusz. Oj, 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 oj. Nie za dużo tego lodu?
Dobra, sypaj to. Normalnie, weź wszystko i ten. Musimy koszyki oddać.
Jezu, jaki...
Jesteśmy już u góry w trakcie wrzucania lodu, także...
Lodu trochę. Dobra, dobrze, jest dobrze.
Chłopca No!
Popsuj tak, bo zepsujesz opakowanie, masz.
Dobra, nie wcelowałem.
Tutaj kolejne.
Ale ten lód ma tam być, nie? U góry, a nie...
Ale on będzie, już jest dużo na dachu, łapaj to. Dobra, dobrze łapiesz.
Trener tam, co? Co ty?
Dobra, wszystko jest dobrze, nie?
Leszczu.
Tylko żeby to było tam poukładane, nie?
Rozmiarem jest poukładane. Od najmniejszego do największego.
Po co chodzić po schodach? Bez sensu.
No właśnie, po to może.
Bez sensu. Po co chodzić po schodach?
Zero siły, zero siły w tych chudych rączkach.
Jak można wrzucić na dach i mieć z głowy.
Co to, trening do Fame MMA?
Dredziasty to mniejsze worki bierze, co?
Trening do Fame MMA?
No trening.
Trening, tak.
Mariusz robi loda, trening.
<laughs> Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Karinka, co, gotowa na challenge? Co ci się stało?
Komar mnie ugryzł, ojej.
Dredziarz, przygotuj się na przegraną, bo...
Co?
Dredziarz pewnie już oszukiwał, pewnie już się, nie wiem, nażarł czegoś albo napił, żeby mu ciepło było.
No, jest ciepło, jest ciepło.
Nażarłeś się?
Jakieś, nie wiem, przedtreningówki czy coś.
Nie no, przed treningówek dzisiaj nie brałem. Dzisiaj nie było treningu, ewentualnie jakieś piwko, nie? Ale to na korzyść dla mnie.
Karinka, chodź! Już przygotowana?
No a nie? Strój jest.
Tym będziesz się kąpać?
No strój kąpielowy, a w czym?
A ty takie spodenki?
No.
A spodenki ściągniesz, okej.
Tak, ściągnę, no.
Dobra, no chodź.
Już?
No zaraz zaczynamy.
No to niech oni to robią, ja nie będę tego napełniać, co ja jestem?
No dobra, dobra, no.
Nie obchodzi mnie to, to ma być napełnione.
Dobra, panowie, no to zaczynamy wrzucanie lodu do jacuzzi. Mariusz, chcesz lecieć pierwszy do jacuzzi?
To co, jakaś kolejeczka, czy jak to wygląda? Może już wejdziemy, co wszyscy?
Może... Nie, jak ty... A właśnie, ja myślałem tak, żeby wejść pierwszy, ale nie wejdę pierwszy, bo ja muszę
Dobra.
Przepraszam.
wygrać.
No.
To ja wejdę pierwszy.
A jeżeli ktoś nie chce jakichś pieniędzy wygrać, to może się z tego wycofać?
Ja wejdę.
Nie może.
Całkowicie?
Tak czy siak musi wejść. Zaczynamy challenge. Mam nadzieję, że to się gubi ten lód tak naprawdę.
Podoba, nie?
Ale ta woda jak coś to nie jest brudna, ona po prostu jest wydobywana z ziemi.
Ale cholery.
Ona jest wyjątkowa.
Ale to jest i tak zdrowsza woda. Znaczy ona ładnie nie wygląda, ale jest zdrowsza na pewno, nie?
Ma więcej minerałów, magnezu, nie?
Lepsza na skórę.
Wiadomo.
Nie, bo to jest z ziemi przez specjalne filtry, a nie jakaś chlorowana z miasta.
Karinka, lecisz druga?
Ja w ogóle nie lecę.
Wszyscy powinniśmy tak samo.
Słucham?
Słyszysz mój głos? Chyba ma przeze mnie jakiś demon.
Ogólnie Karinka jest trochę chora.
Nie, Karinka jak zwykle wygra oczywiście, tak, najdłużej wytrzyma, pamiętajcie o tym.
Ja tak udaję, mówię, że niby jestem chora, a tak naprawdę wytrzymam tutaj najdłużej z nich.
A tak naprawdę sobie udaje i tak przez przypadek ma chore gardło.
Na patencie, na patencie, kurde. To ja też chcę korzystać.
Oj, to naprawdę wygląda zimno.
O, ale się zimno już robi.
Najgorzej, że wlaliśmy jeszcze lodowatą wodę, nie?
To wskakiwać?
Dobra, Karina, chcesz jednak pierwsza iść, tak?
Ej, czekaj, nie mam stopera, czekaj, stój.
Ja ci współczuję, nie?
Ale i tak zanim, jak się cała zanurzy, to będzie tak.
Dobra, Karinka, lecisz. Lecisz, Karinka.
Aż mi palce tak.
Ale to trzeba się całemu zanurzyć?
No tak.
Nie chlap!
Ej, dopiero od teraz.
Dobra, czas.
Teraz jak już tutaj siedzę!
Start.
A co, jest już zimno, czy co? No jest już.
Nie, gorąco! Coraz zimniej!
Weź mi
30 sekund.
Nie, dobra, ja już nie mogę.
Serio?
No nie mogę, no przecież mówiłam ci, że nie mogę, no!
Ile? O, to ja myślę, że nie będę ostatni.
30 sekund.
A, ja zawsze jestem ostatnia.
Mariusz, dawaj, Wiolka stoper. Czekaj, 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 czekaj. Wiolka stoper, odpalaj.
Mów start.
3, 4, start.
Tak. Więcej lodu. Jak tam, Mariuszek?
Cały się trzęsie.
Fajnie jest? Dobrze. Ale to zdrowe takie. Potem sauna
Tak.
Cicho bądź.
i będzie
Będziesz
Ojeju!
zajebiście.
zahartowany będziesz cały.
Cicho.
Do Fame ma dobrze, tak?
Tak,
Prawda, trenerze?
Ile jest? Ile jest? Ile jest czasu?
dokładnie, dokładnie.
Kto teraz dochodzi?
Czekaj, czekaj. I 30 sekund.
Pokaż mi stoper.
Ile jest już?
46 sekund.
Dobra, już nie wrzucaj, już nie wrzucaj.
I stop.
Co już?
57 sekund.
Serio? No dobra, kto teraz?
Adaś.
Ja mogę.
No to dawaj, szybko, lecisz. Woda jest naprawdę, ale to naprawdę zimna. Ja czuję, że też długo nie wytrzymam. Ile wtedy wytrzymałem w wannie?
10 minut?
5 minut.
5 minut?
7.
6.
Dobra, dawaj, dawaj Adam. No dobra, dawaj, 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 dawaj.
O, ona jest na poważnie zimna.
No, a co myślałeś, że ciepła jest?
Dobra, więcej tego lodu. Weź mi Wiolka tam podaj.
50 stopni woda z lodem ma.
Tak, tak myślałem właśnie.
Ale jesteśmy w nocy, jesteśmy w nocy.
Ale normalnie powiem wam, że jak wyszedłem, to miałem gorąco jest.
Jak ci idzie? Wiolka, włączyłaś stoper w ogóle?
Tak.
Ile jest?
Pokaż, ile ma.
17 sekund.
17? Podasz mi Wiolka jeszcze? O, super.
Ja nie lubię ogólnie zimnej wody, nie?
Ostatni?
Ja wolę jakieś ciepło.
Dobra, dodajemy jeszcze ostatni.
Tak,
A nie, jest jeszcze jeden, patrz.
jeszcze dorzuć więcej tego.
A nie, jeszcze jeden jest, sorry, przepraszam.
Ile jest do wygrania? Dwa koła.
Dwa koła?
2000, no.
To już cieplej, cieplej mi.
Ale trzymaj. No ja już się na kąpielówki przebrałem, zaraz się ściągam i lecę, nie?
Ja jeszcze byłem w polanie.
Teraz moja kolej będzie.
Ile jest tam?
51.
Ile ty wytrzymałeś? Minutę? Nie, ja nie dam rady, nie dam rady, nie ma opcji.
Dobra, teraz ja tam wchodzę, tak?
Wychodzisz?
Wyjdź.
Ile jest, Karinka? Ile jest?
Wyjdź.
Minuta 5.
Ile jest?
Idź, już możesz wstać.
Minuta.
Nie, nie, nie.
Teraz ja.
Teraz ja, na szybko, tak? Aż mnie parzy, nie? Aż mnie parzy, ja czuję, jak mnie szczypie wszystko.
Ale aż się gorąco mi zrobiło normalnie. Teraz to ja mogę bez niczego już łazić,
<laughs>
Ja to wytrzymam, ja to wytrzymam.
naprawdę.
Dawaj, dawaj, dredziarz.
Dobrze, poczekamy, poczekamy. Ile tam było czasu? Przebijemy, ja was przebiję.
Powiem ci, że po minucie się zaczyna już ten, tak, że cię piecze w skórę, nie?
Dobrze, spokojnie.
Normalnie.
No to niech popiecze, niech popiecze. Ja ogólnie bardzo lubię jacuzzi, takie sprawy i w ogóle, ale to jest przesada, nie? A bąbelki można włączyć, czy nie można?
Nie można.
Ale ja chcę bąbelki.
Nie, bo będą ciepłe.
Czemu nie można?
Bo będą ciepłe.
Nikt nie miał.
Bo ciepło będzie lecieć.
Nie. Dobra, to jutro sobie z bąbelkami ogarnę. Na razie muszę się przemęczyć.
Dredziarz jest przyzwyczajony, bo on nieraz na mrozie po prostu spał na dworze, żeby nawalony.
Nie, ja się po prostu przemęczę, ale od jutra zmieniamy gameplan. Już będzie cieplutka woda, bo z zimną to nie ma zabawy, nie? To nie jest fajne.
Nie chcesz wyjść?
Minuta.
Serio?
No.
Co ty gadasz? Minutę już jestem?
Chcesz wyjść?
Nie wiem.
Weź nie zgrywaj cwaniaka.
On tylko udaje, to widać, że on tylko udaje takiego
On
Jak mi
cwaniaka. Nie ma opcji, nie ma opcji.
udaje, no przecież on zaraz zamarznie tam.
Zaraz wyjdzie, piskiem.
To ile? Myślisz, że ile widzowie by chcieli, żebym tu był? Bo to teraz w sumie dla nich robię tak naprawdę.
Nie mam pojęcia.
Ile? 5 minut?
Minuta 25.
To ustalmy taki czas, 5 minut może, co?
No nie wiem, jak dasz radę 5 minut wytrzymać.
Pół godziny, no.
To ustalmy taki czas, 5 minut. 5 minut chyba wytrzymamy, nie? Wytrzymamy, tylko herbatkę proszę mi, Karinka, zaparzyć dobrą, to wtedy <laughs> będzie już w ogóle korzystnie. Tylko muszę wytrzymać te 5 minut.
Nie, bo herbatka będzie ci cieplej.
Każdy ruch, ciepła herbatka, ciepła.
Nie, bo będzie ci cieplej. Zimną herbatkę jeszcze możemy zrobić, lodem.
Ciepła herbatka. <laughs> Ale ogólnie każdy ruch to jest
Może Liptonka mrożonego?
Ice tea możemy zrobić.
ból. To jest ból i naprawdę to nie jest fajne.
Czy Ice tea chcesz jakieś? Może jakąś herbatkę z lodem?
Nie ma być normalnie zaparzona w
2
To nie ma
saszetce.
minuty.
szans takiej.
Dobra, ja nie wiem ile jest czasu, powiedz mi ile jest czasu.
Może kola trochę? 2:25.
2:25, jeszcze drugie tyle damy radę, czy nie damy? Damy radę, czy nie damy rady? Jak myślicie? Bo ja nie wiem w sumie sam już, co ja czuję.
Może głowę zanurz.
Dobra, wychodzisz czy nie?
Walczę, w każdym razie walczę. Ten lód już się tu roztapia i wchodzi mi w skórę. Pierdolę to, nie? Dobra, nie nagrywaj tego, nie nagrywaj, bo mnie <laughs> wykrzywiło troszeczkę.
Sztywniutko już, sztywny chłop.
Sztywniutko, sztywniutko, ja już nie mogę.
Ile?
2:56.
Dobra, siemanara, mnie już
To teraz ja.
Dawaj, Wiolka.
boli.
Oj, Wiola, ja cię współczuję.
Nie, ja nie, ja mam w dupie te pieniądze!
Nie no. Właź, Wiolka!
Od kiedy?
Nie! To mi jest zimno!
No właź!
Tylko ty jesteś wata, nie?
Nie!
Dasz radę, Wiola, dawaj, dasz radę.
Nie, ja tym razem tam nie wejdę. Wiesz, jak mi wtedy było zimno.
No właź, Wiolka!
Nie, bo już mi jest zimno. Nie, nie, pierdzielcie się.
No co nie, co nie?
Dobra, wchodźcie sobie tam sami.
No jak, ale nawet nie
Nie, wchodźcie
Ej, to ona jest chora.
spróbowałaś, tylko
Ona robi?
sobie tam sami, wy jesteście do tego stworzeni.
Ona nie chce pieniędzy wygrać?
Jak nigdy, ja walę te wszystkie pieniądze.
Tylko nogę włożyła.
Ty, no chora, ty. To my się marzliśmy pod, nie wiem po co.
No dobra, to teraz ja chyba, co?
No teraz słowiak, oj tak, zobaczysz, co wyczuliśmy teraz, tak.
No, tak, teraz ty. Będzie foka, będzie. No.
Jak mi zimno. Proszę, szefunciu, wchodź, wchodź.
Jesteśmy ready? A!
<laughs> Widzisz, to tak nie jest, że się nagrywa i jest fajnie.
Wiesz teraz co czuliśmy, tak?
O nie! Ale ja... Sorry! Fuck!
Ty, ale koszulka to...
Najlepsze jest to, że nikt stopera nie włączył.
Ja włączyłam!
Co, stoper?
Jest stoper, jest stoper.
Powiedz, że włączyłaś.
Włączyłam!
Ja mam najzimniej, nie dorzucę już! Nie dorzucę! Ja to wygrał to, tak jak ostatnio.
Ile wytrzymasz, ile?
Ojej, ale koszulka dodaje temperatury trochę, nie?
Jaką temperaturę mi dodaje? Jaką temperaturę mi? Jaką temperaturę mi dodaje? Kurwa!
Ja nie słyszę, nie rozumiem cię! Masz 47 sekund.
Oto tutaj widzicie, jak puszczają wszystkie nerwy i...
Ile teraz...
54 sekundy.
Ile teraz wytrzymał?
Dredziarz 2, 2 coś, powyżej.
Ja muszę się uspokoić.
2,30, 2,50 jakoś, no.
Dobra, wyłaź stamtąd.
Ja myślę, że dasz radę, ja wierzę w ciebie, dasz radę.
No,
Zamknij mordę. Zamknij mordę, nie w mnie.
14. Kamuś, nie wytrzymasz. Nie dasz rady.
Ile jest?
Wyjdź lepiej, bo ci się coś stanie, nie?
Ile?
Coś ci się stanie. Może ci serce stanąć.
Zamknij mordę, zamknij tą mordę, kurka.
Tak. Kamuś się motywuje.
Tytuł będzie Prawdziwe oblicze Kamusia.
Twoje ciało już jest...
Nie oddam wam tej kasy.
Nie oddam wam tej kasy, no nie.
Nie no, wytrzyma, myślę, że pobije dredziarza.
Mi się też wydaje, bo on nie myśli o tym.
Nie pobijesz dredziarza, nie dasz rady.
Tak, on ma taktykę dobrą.
Bardziej przypomina filmik Szkoły
Boże, ty już się powoli nie ruszasz! Boże!
Czym bardziej ktoś się rusza, bardziej to odczuwasz.
rodzenia.
Dokładnie.
Nie, czym bardziej się ruszasz, tym mniej odczuwasz.
Ile dredziarz wytrzymałeś?
Nie wiem, ja po prostu nie chciało mi się już tam siedzieć. Ogólnie ile to jest czasu? Ile on tam ma?
2,20.
2,20, więc pobije.
Ile on wytrzymał? Ile wytrzymał? Ile jeszcze?
2,50 jakoś wytrzymał, 2,50, jeszcze 20 parę sekund. Dawaj, dasz radę.
I możesz wychodzić.
Ja już widzę, jaką on ma czerwoną skórę, nie?
To nie jest problem. No mi się stópki odmroziły troszeczkę.
Wiolka, ile jest?
2,46.
2,47.
Możesz wychodzić, możesz wychodzić.
Pokaż.
Nie, bo mnie oszukasz.
Nie.
Nie, możesz wychodzić.
Nie, bo mnie oszukasz, ile?
Umyłabyś ten telefon.
Do trzech wytrzymaj, do trzech wytrzymaj, dawaj, dawaj, dawaj.
O, to jest gorszy niż ten, to jest gorszy niż wanna.
Nie wytrzymasz, dredziarz jednak więcej wytrzymał. Dredziarz będzie trzymał 5 minut prawie.
Wychodź, wychodź, stary lepiej.
Kłamiesz, kłamiesz, kłamiesz.
Nie kłamię.
Ile wytrzymał teraz?
Dobra, 3 minuty, 3 minuty.
Pracy, ile trenerz wytrzymał?
5 minut wytrzymał!
3 minuty jest, 3 minuty.
No ile trenerz wytrzymał?
Ty jak?
No nie pamiętam, no ile trenerz wytrzymał?
5 minut!
Ty ostatnio jak musi do toalety
No ile wytrzymał, no mów!
5 minut!
2 minuty jeszcze.
Ręka do wody, do wody ręka.
No ile wytrzymał? No mów mi, proszę cię, powiedz mi ile wytrzymał.
5 minut.
Tu mi się zaczyna tak na głowie ten robić, tak...
Masz mroczki.
Dobra, dobra.
Nie, taki skurcz jakby na głowie, z tyłu głowy.
Hejter Adam, zbierajcie go z tego jacuzzi.
I ile on wytrzymał? Tak serio, ile wytrzymał?
Zbierajcie go. No zbierajcie go już, bo zobaczcie.
No 2,50!
No nie, no da radę,
2,50 to...
Weźcie go, Adam, wyciągnij go, Adam,
da radę.
Wyciągaj go.
wyciągnij go, bo mu się coś stanie. Wyciągnij go, serio.
Zostaw go.
Nie, da radę, da radę,
On jest chory na
Da
zobacz.
Wyciągnij go.
głowę.
radę, da radę.
Da radę, to jest silny chłop, da radę, zobacz.
Dobra, ile on wytrzymał? Mówcie mi.
5.
No 5 minut.
Już dawno minęło! Była, już byłaś.
Pytasz się już szósty raz.
Wytrzymałem tyle więcej niż on, czy nie?
Tak, już wytrzymałeś.
Nie!
Wytrzymałeś tak więcej, no wychodź.
Już wytrzymałeś więcej.
Wyłaź.
Nie, jeszcze musisz chwilę poczekać. Jeszcze nie.
Wiola, zamknij się!
Wiolka, no nie prankuj go już tak.
Dasz radę wyjść, czy ci pomóc?
Dobra, jest 4,8.
Dawaj, wyłaź.
Patrz na jego skórę, jaką on ma czerwoną.
No bierz go na barana.
Jo.
No wyłaź.
Wyłącz tą kamerę. Wiolka, zabiję cię.